Są takie noce, że kiedy kluby bardziej pasują komuś bardziej, a komuś mniej. No i tej nocy pasował bardziej Gabowi, Spikerowi, odpali się fajnie, tańczyli na barze.
Spiker się odpalił na maksa w czupito, naprawdę.
No Spiker jak się pali, to...
On tam latał po tym, po tym barze, cały czas był uśmiechnięty, dęsił w ogóle.
No Czupito to była moja, moja noc w sumie, nie? Tam ponoć odwalałem i byłem pijany strasznie.
Tańczył i tym swoim drożdżowym dupskiem spadł na mnie, kurwa, z baru.
Spikera, ale się najebałeś. Bardzo ładnie.
Warsaw Shore, nowy sezon. Premierowe odcinki w każdą środę i niedzielę o dwudziestej trzeciej.
Byczki, jeśli wam się podobało, to subskrybujcie kanał M T V Polska, dzwoneczek i łapka w górę.